Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję El Borbah. Komiks, który po ponad 20 latach ponownie pojawił się na naszym rynku dzięki wydawnictwu Kultura Gniewu, a odpowiada za nią Charles Burns, którego będziemy kojarzyli choćby nawet z pozycji Black Hole, czy Ostatnie Spojrzenie, dobrze pamiętam? Innych pozycji tegożeż autora. Sam komiks powstał we wczesnych latach 80., czyli ten moment jeszcze, który dosłownie przez chwilę mnie nie było na świecie, a już był ten tytuł. Tytuł, który widzimy, który jest drugim wydaniem, kiedyś to Post wypuścił go. Ja nigdy nie miałem go w swoich rękach, nie miałem okazji go dojrzeć, tyle co w internecie było gdzieś dostępne, a i ceny były koszmarne. No i właśnie dzięki Kulturze Gniewu możemy sięgnąć już po ten legendarny tytuł, który widzimy. Sama okładka w sobie jest mocno wymowna i taka totalnie szalona. 79,90 cena okładkowa, już nie tak szalona, ale jeszcze wracając do tego szaleństwa, komiksy Charlesa Burnsa właśnie takie są. Ten, no, jedzie po bandzie totalnie, bym powiedział, i nie ukrywam, mimo że spotkałem się już z taką opinią w internecie, że on troszeczkę trąci myszką, że się zestarzał, paradoksalnie dla mnie jest to najlepszy komiks z tej trójki. Dlaczego o tym mówię? Przede wszystkim filmy kina klasy B tak zwane, takie mocne w gatunku wręcz powiedział SF noirowskie przesłanie i wszędobylski humor, mimo że czasem niesmaczny, to pokazuje, jak fajnie Charles Burns się bawił tą formą zarówno narracyjną, jak i wizualną. Zastanawiałem się mocno, dlaczego taki tytuł, dlaczego ten dziwny zapaśnik, któremu widać, mówiąc kolokwialnie, jednego cyca. Nie wiem, ale przyznam szczerze, to jest chyba mimo wszystko największy zarzut dla mnie, bo wizualnie nasz główny bohater w ogóle mi nie podszedł właśnie ze względu na to, co widzimy, bo sama twarz jeszcze pół biedy, ale tu jakoś zabrakło mi lepszego stroju, czegokolwiek. Oczywiście to wszystko dlaczego tak stworzone zostało, dlaczego ta nazwa, to dostajemy w dodatkowej treści, którą otrzymujemy od wydawcy. Bardzo fajnie. Nie wiem, jak było w oryginale, czy też taka treść była zawarta, ale to naprawdę dużo pomaga, bo w którymś momencie mnie to zastanawiało.
Scenariusze, mamy ich kilka, z tego względu, że jest to podzielone na różne historie, choćby nawet jak ta tutaj, Śnieżak, mrozimy dla ciebie. I co jest też właśnie fajne, nie są to historie krótkie, które opowiadają o naszym, w cudzysłowie, prywatnym detektywie, bo tak właśnie możemy mówić na naszego bohatera. Padający deszcz, saksofon i główny bohater, który mówi, że tego wieczoru przyszła do mnie piękna, ubrana w czarny kapelusz przysłaniający jej twarz kobieta, która powiedziała, że straciła męża. W okolicznościach, których sama nie jest w stanie zdradzić, bo nie wie, co się stało. Nagle zniknął i nie ma go już trzeci dzień. No i etc., etc. Więc tak moglibyśmy tutaj się poczuć, ale tutaj tak nie jest, bo nasz bohater przeklina, pali, korzysta z używek i dodatkowo nie oszczędza tutaj języka, jeżeli mówimy o jakichś przekleństwa. Jest totalne takie szaleństwo, jazda bez trzymanki, czyli to, co u Charlesa Burnsa lubię, mówiąc szczególnie o tej drugiej pozycji, bo w Black Hole'u było bardziej mrocznie. Tu natomiast jest inaczej i jest naprawdę fajnie. I przede wszystkim to, co w pierwszej części i stopniowo dalej przechodząc, ma swoje konsekwencje jakieś i te skutki, które pojawiają się, są tutaj zauważalne choćby nawet poprzez rysunek, co jest bardzo dla mnie fajnym zabiegiem i nie ukrywam, że mocno mi to przypasowało. Tutaj to wszystko zadziałało. Historie nieprzewidywalne, szalone, czasami wręcz niesmaczne, ale jednocześnie fajna odskocznia od tych poważnych, które dostajemy też właśnie między innymi od Kultury Gniewu. Czytało mi się to naprawdę bardzo świetnie, bawiłem się przy tym rewelacyjnie i mimo że czasami bywało troszkę gorzej, aż nie wiem jak to nazwać, to i tak finalnie mogę powiedzieć, że efekt wow. I w mojej ocenie aż to tak się chyba nie zestarzało. To jest kwestia gustu po prostu. Natomiast mówię, bohater, czemu on tak dziwnie wygląda? No nie, to totalnie mi nie pasuje. Sama maska, tak jak mówię, okej, ale gdzieś jednak męczyło mnie to, kiedy on był tak ubrany. Mógł troszeczkę Charles Burns tutaj inaczej narysować, jakoś podejść do tego zupełnie w takim innym stylu, innej stylistyce, ale dalej nawiązującej do tych wrestlingowców, tak użyję określenia, bo to jest taka geneza tego. Nie chcę wam tego zdradzać, ale mówię, fajnie to się czyta, kończy się w sumie tak, jak chyba powinno, z takim zamknięciem, które daje gdzieś tą satysfakcję i ja totalnie nie mogę się tutaj do niczego przyczepić. Natomiast mówię, dodatkowe treści w epilogu je oczywiście tutaj dostajemy, ale nie chcę wam ich No, może nie będę tego Wam pokazywał tutaj, ale pokażę Wam te dodatkowe prace, bo tu jest sporo wspominek o tym, gdzie się pojawiał, w jakiej formie, bo nie tylko u nas oczywiście wychodził El Borbah, tak? Borbah, <laughs> przepraszam, ale właśnie, o tu fajnie. Weird Detectives. Detektywy, przepraszam, czyli mi się trochę to znowu kojarzy z Detective Comics i ponownie gdzieś pojawia się ten Batman, no sami wiecie, ale mówię, jest naprawdę fajnie, tytuł ląduje u mnie na półce i cóż, no wam też go polecam, możecie sobie skorzystać tutaj w opisie gdzieś znaleźć link do sklepu, gdzie możecie go nabyć. Kliknijcie subskrypcję. Jeżeli chcecie też wesprzyjcie poprzez właśnie kliknijcie wesprzyj mój kanał, jeżeli byście mieli ochotę. Bardzo mi to pomoże. I oczywiście skomentujcie, polubcie, udostępnijcie. A tymczasem cóż, no ja mówię Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Cześć, widzimy się w kolejnych.